Siemanko, siemanko, z tej strony GrYfciu, witam was w kolejnym odcinku Sunkenland. No i co, kontynuujemy naszą przygodę. Tak się zastanawiam tylko, w którą stronę aktualnie pójść, bo tak, mamy te tabletki i w sumie fajnie by było coś ponurkować i coś pozwiedzać i coś, kurna, dropnąć, tylko czekajcie, o tak, mamy te... Tu po prawej mamy te Radio Island i tutaj kawałek dalej. I mamy tutaj też... Czekaj, gdzie ja jadę? Ej, no dobra, może tam być, możemy w tą stronę popłynąć. O, popłyńmy. Bo mamy tu kilka tych przeszkód po drodze, w sensie przeszkód, no tych miejsc do zrajdowania po drodze, ale ta lawa wygląda kozacko, nie? Naprawdę, ta lawa wygląda kozacko. Swoją drogą dupy dałem, mogłem sobie przecież artanka kupić. Po co ja kupowałem te tabletki? Po co ja kupowałem te tabletki? Czemu wy mi nic nie mówicie? A no tak, bo to nagranie na YouTube, a nie stream. Kurwa. No i brakuje, widzicie? Brakuje, no. Brakuje żywej pomocy, bo samemu człowiek to nie myśli czasami. Albo nawet i bardzo często. Co my tu mamy? Tam widzę, że z bronią, to nie będę podchodził. Ta, tu sami z rewolwerami. To tutaj nie będzie tak prosto. Tutaj nie będzie tak prosto. Ale też nie widzę nic na ziemi. W sensie na ziemi. No w pewnym sensie na ziemi też, nie? Ale na... W wodzie, o, w wodzie nie widzę miejsc, które można lutować. Jakby co, im dalej odpłynę od bazy, tym jest mniej miejsc, które można zlutować? Trochę to głupie. Trochę to głupie, no bo co, tu jest jakiś jeden budyneczek, no ale to jednego budynku to, umówmy się, nie ma sensu według mnie. Tutaj mamy skraj mapy, to tutaj też nie ma sensu już jechać. A mamy cztery litry paliwa jeszcze. Więc też nie chcę się za bardzo rozpędzać z tym jeżdżeniem. W zasadzie spływaniem. Tutaj mamy kolejnych i oni też są uzbrojeni, to widać. Kurna. Slavers, piąty poziom. No to tu jakbyśmy wjechali, no to czuję, że byłoby grubo, nie? Tu jakbyśmy wjechali, to byłoby grubo, ale podkrywajmy sobie to. Bo to nam da też pewien pogląd, gdzie powinniśmy iść. Bo tutaj dużo rzeczy jest do ten, do zlutowania. Kurna. No i to jest to, nie? Że im wyższy poziom, tym więcej rzeczy do lutu. No ale tym trudniej, no. Po prostu. A tu co? Też slaversi.
No jest tego lutu trochę. No tylko się boję, że wiecie, że oni będą mieć gnaty. A jednak, żeby tu dopłynąć później po te itemy, no to... O, power plant! A. No tak. I tu pewnie by się przydało coś na radiację, tak podejrzewam. Poczekajcie. Z ciekawości se podpłynę bliżej. No bo w kominie... O, właśnie. Radiacja od razu wskoczyła. Więc dupiajmy stąd, póki jeszcze nie mam jej jakiejś... W sumie nie wiem, czy ona jest duża, czy nie. Po prostu jest, nie? Nie chcę chesta. Więc dobrze wiedzieć, że ten power plant tu jest, ale... No jakby no... To to zmieniło, nie? Ale przynajmniej teraz wiemy, po co są te tabletki na radiację i gdzie je można wykorzystać. Na pewno nam się to prędzej czy później przyda. Dobra, popłyńmy sobie blisko. Tutaj jest Slaversi. Metal Mine. Dobra, w stronę domku bardziej. W stronę domku trzeba się kierować. Zostało nam tylko trzy litry. I to jest właśnie to, nie? Że z jednej strony fajnie mieć taką łódkę, bo ja sobie, wiecie, teraz mogę popłynąć tam, gdzie normalnie bym nie popłynął tą zwykłą łodzią. Ale z drugiej strony, no to paliwo jednak, no, trochę się zużywa. Jakby nie patrzeć, trochę się zużywa. No i później wychodzi na to, że jest jak jest, nie? Wiecie, tutaj jest dużo takich miejsc, gdzie jest... Ale widzicie, im dalej od bazy, tym mniej, mniej miejsc jest, które można zanurkować, żeby coś zdobyć. Ale z drugiej strony są duże, nie? Tak jak ten power plant na przykład. To jest mega duży na przykład. No. A Slaversi na czwartym poziomie. No ale tu widać, tu wszyscy... Oni tam karabiny mają, nie? Oni tam mają karabiny, to to już nie ma żartów. Jak miałbym do tego podpłynąć, to no ja muszę mieć przynajmniej pistolet albo... Nie no, przynajmniej pistolet, no umówmy się, przynajmniej pistolet trzeba mieć. O! W którym miejscu jest ten Diving Center? Tutaj gdzieś bliżej. Pod sobą nie widzę nic. Jeszcze. O, jest. O, dobra! To jest mocne, to jest duże. No tu by nam się na pewno przydała butla. Ale mamy też tabletki. Może nie będzie tak źle.
O kurna. Nie, tutaj tu musi być butla. Tu, tu jest sto procent, tu musi być butla. Bez butli to... To jest bez szans, nie? Bez butli tutaj jest bez szans. Totalnie bez szans. Bo ja nie zejdę aż tak nisko. Czyli wiemy, że tak. Poziom pierwszy git. Poziom drugi git. Poziom trzeci nie wiemy jeszcze. Ale poziom czwarty to jest sto procent butla, nie? Ale jak to wygląda kozacko w ogóle, nie? Naprawdę. pięć minut mamy tylko tych tabletek. Kurna. Ciekawe, czy ta radiacja nam w ogóle zejdzie. Bo na tę radiację nie ma czasu, w sensie nie jest tam określony czas. Tu widzę, że jest gdzieś jakiś safe. Nie wiadomo, jak tam wpłynąć. Pewnie tędy. Wiecie? Hej. O, mamy safe, mamy safe'ik. Dobra. Ale nie przez każde okno się da do tego bu-, do tych budynków wpłynąć, więc nie wiem, jak to działa. <gasps> Blueprint na helikopter! O nie! No czegoś takiego też bym się nie spodziewał. Wszystkiego. Ale blueprinta na, te, na helikopter za cholerę, nie? Jeszcze jakąś amunicję tutaj znaleźliśmy. Ale już chyba będę musiał wypływać, co? Oj, na pewno będę musiał i nie wiem, czy wypłynę. Niedobrze. Chciałem powiedzieć, że jest niedobrze. A mamy algi przy sobie? Mamy. Dobra, to tyle dobrze. Dobra, git, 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 git. Przeżyjemy. Uff. Blueprint light, light helicopter. O tak! Jak milutko! Broken S M G. Amunicja, gun partsy. Nie no dobra, to jest to, jest to czego, co chcieliśmy w sumie tutaj znaleźć. To jest w sumie to, co chcieliśmy tu znaleźć, no umówmy się. To jest zdecydowanie to, co chcieliśmy tu znaleźć. Dobra, ja z alg morskich muszę na pewno zrobić... Kurwa, jedną algę zjadłem tak po prostu. Nie o to chodziło. <laughs> Nie o to chodziło, no ale dobra. Tutaj jeszcze jest jakiś safe też widzę, bo bąbelki są. Ale szczerze, i tutaj też jest jakiś safe. Kurwa, ile tych safe'ów tutaj jest? I toolboxy leżą sobie tak po prostu na ziemi, jak gdyby nigdy nic. Ej, nice, dobra, ale to muszę sobie tego jednego airtanka chociaż zrobić. Chociaż jednego. I tutaj wpłynąć w dół, zobaczyć. Dobra, jakieś kolejne rzeczy.
Coś z tego śmietnika mogę? Nie mogę, dobra. Nie zbierajmy, nie, nie, za-, nie zabierajmy sobie czasu. Toolbox. Toolboxie gówno w sumie. Oj, nie wypłynę znowu. Nie wypłynę znowu na czas chyba. A nawet bym powiedział, że na pewno nie wypłynę na czas. Dobra, trochę H P zejdzie i nic się nie stanie. Półtorej minuty jeszcze mamy tabletek. Large generator. O! Zajebiście. Ej, ile rzeczy. Broken helmet. Alloy receiver. Increase damage by... Dobra, na razie sobie to tu zostawmy. Ring za trzy tysiące. Nice. Ej, mnóstwo fajnych rzeczy, tak szczerze. I trzeba było po prostu od razu tutaj przypłynąć na jakiś razy cztery, bez pierdolenia tam i ten, znaczy na jakiś level cztery bez pierdolenia tam nurkujesz. No tylko, ale bez tabletek to tu nie ma szans, nie? Tak zupełnie szczerze, bez tabletek nie ma najmniejszych szans na to, żeby cokolwiek zrobić. Tam widziałem beczkę, mam nadzieję, że w tej beczce będzie paliwo. Proszę cię. Chemicals, o nie, chemicalsy tylko. Gdzie ja mogę wziąć... Skąd ja mogę wziąć gazolina? Bo one wcześniej jakoś dropiły, nie? Tylko nie pamiętam, z czego się je zabierało. Czy to z samochodów było? W sensie z tych utopionych? Czy to z... Kurde, no nie pamiętam, no. No nie pamiętam. Use it to, uh, for making ammo, production, gas and more. O! O! I ten alloy receiver, jak on... Co, co to jest ten alloy receiver? Granat jeszcze military też znaleźliśmy. Ale czemu nie kuszę, nie? Wszystko mamy, tylko nie kuszę. A ta kusza jednak... Civic Center, ja siedem procent tego odkryłem. Czajcie to? siedem procent, jeśli to jest faktycznie procentaż odkrycia, tak mi się wydaje, że może tak być. To tylko siedem procent tego odkryliśmy. A jednak parę razy człowiek nurkował już. Ale czemu mi tego miejsca nie odkryło? Ja nie kumam czasami, nie? O, teraz dopiero. The Iron Skull Bo- Base. O, czyli to tu, gdzie ja mam iść w następnym tym. Według misji, które są, nie? Tak. O, no i git w sumie.
A, bo tu jest Radio Island. Okej. Hmm. Kurna, może by w następnym odcinku się tu wybrał w sumie. Tak sobie myślę. Tylko no my potrzebujemy paliwa, nie? Nadal potrzebujemy paliwa. Nic się nie zmieniło pod tym kątem. I pytanie, skąd my weźmiemy to paliwo? Ale wydaje mi się, że przypłynę tutaj i tutaj poszukamy troszeczkę, bo na tych ruinach była ta rura, do której można było wpłynąć, jeśli dobrze pamiętam. I tam były te toolboxy też, więc może, może, może jakimś cudem udałoby nam się to ogarnąć. Dobra, tymczasem wyskakujmy. Co tu jest? Ej, to taka trawa po prostu. Myślałem, że coś nowego się tutaj respi. Znaczy ja mam coś do jedzenia? Take food, dobra. O! Już, bo już umieralnia była lekka. Dobra, i roasted meata też zróbmy sobie. G. No i co? No i teraz tak, to jest... Chyba za dużo mam tych rzeczy. Trzeba będzie zrobić nowe skrzynki. Zdecydowanie trzeba będzie zrobić nowe skrzynki. Bo z tych, co tu mam, to już ciężki temat. W sensie ciężki temat. No nie ma miejsca tam po prostu, no. Nie ma w nich po prostu, słuchajcie, miejsca. No i co ja poradzę? Dobra, to mi się wszystko zmieści do E Q, więc o to jestem spokojny. To kurna, jakie te skrzynki zrobić? Oj, no otwórz. Teraz zamknij. Jakie te skrzynie zrobić? Gdzie my je mamy? Tutaj chyba, nie? dwadzieścia pięć, no safe ma trzydzieści. Ale nie mam stali. Wszystko ma na dwadzieścia slotów. No nie, Metal Chest ma na piętnaście, przepraszam. Metal Chest ma na piętnaście. Hmm. Może tego food containera. Tylko ja bym potrzebował jakiegoś, jakiejś innej miejscówy. W sensie miejscówy, nie miejscówy. Potrzebowałbym wziąć trochę skrapu. To na razie poprzerzucajmy sobie tutaj na lipę. Później sobie to zbierzemy. Wziąć trochę skrapu i rozbudować delikatnie tą bazę naszą. Trochę więcej podstawy. To na pewno. I Może byśmy coś tutaj pomyśleli. Czekajcie, teraz tak, metal column to nie, drabinki. Metal foundations, dobra. Dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Okej. Wejście najchętniej to bym zrobił osobne do tej części. Kurwa, z której strony? O, może tu? Dobra. Drzwi to wiadomo, prawda? No jakby inaczej. Do tego ściany. I wejście na górę. Kurwa, nie za bardzo wiem, jak mam to zrobić. Ale to pewnie dlatego, że potrzebuję tych słupków. I podłoga, nie podłoga. Gdzie to jest? O. Tu bym chciał. Mogę to tu zrobić? Halo. O, dobra, git. Do tego drabinka. Do tego podłoga. To może od góry będzie prościej. Okej. I tu na górze możemy sobie zrobić jakieś okna. Żaden problem. Zrobimy tak od razu. Nie wiem, ile mamy jeszcze tego skrapa, więc tak wiecie, nie chcę się też rozpędzać, nie? A, bo jeszcze pod kątem można rzeczy robić. Dobra. Good to know. Um, tylko co my potrzebujemy jeszcze? Czekajcie. Ścian na pewno. Się zastanawiam, czy tu zabudowywać, czy nie zrobić tak. Tego zabudowania, ale dobra, no na razie zróbmy tak. Później się to najwyżej rozbroi i zrobi na nowo. Na pewno potrzebujemy słupków na środku i prawie cały skrap na to zużyję, no ale trudno. To jest w X-a, to nie. Dobra. Ej, ale jak ten dach ma działać? Czekaj, tu. Ten na pewno odpada. Ten odpada. Kurwa, który dach byłby tu dobry? Czekajcie, bo tu się... Tu jest lekka kakaraka teraz. A, no ten też. No. No i G.
Jezus, ale te prześwity, jak to w ogóle wygląda? Z jednej strony super, nie? Z drugiej strony wygląda to co najmniej dziwnie. Pytanie tylko, ja mógłbym sobie zrobić tutaj na przykład, a tylko research table'a nie podniosę, nie? Kurwa. To to już jest trochę przypał. Chyba nie podniosę. Dobra, drzwi zrobione. Git. No i tu można by było zrobić sobie takie miejsce typowo pod chesty, nie? Typowo pod chesty, tylko że ja nie mam chyba tyle kom... O, ja w ogóle nie mam komponentów. O kurwa. No to to jest problem. No to to powiem wam, teraz jest problem. Że nie mamy w ogóle komponentów. Fajnie, że skupiliśmy się na tych yy, drogich rzeczach. Ale no, kurna, nie powinniśmy się tylko na tych drogich rzeczach skupiać. Dobra, ja sobie to na razie tu przerzucę. Zwalił w sumie wszystkie rzeczy, jakie mieliśmy, to i tak żeśmy sprzedali już. Więc na razie wrzucę to tak po prostu. O, powiem wam, że jest no, nie do końca ciekawie, o tak powiem. Nie do końca ciekawie, a przynajmniej nie tak do końca, jak ja bym chciał. A, bo tu trzeba dorzucić, czekajcie, to tak. Zapakujmy to do pełna już. Zróbmy wszędzie na fulla i tyle. Mi nie będzie problemu później z drewnem. Dobra. Oj, ale kurna, no. I podoba mi się to, że brakuje nam komponentów, że brakuje nam... W sumie skrapa jeszcze mamy, ale... Pff. Zobaczcie sobie, ile mieliśmy skrapa, a ile mamy teraz, nie? A to jest tylko rozbudowa jednej części bazy. Nawet nie całej bazy. Jednej części bazy. Więc co by było, jakbyśmy chcieli jakąś taką mega bazę zbudować, nie wiem. A w ogóle pytanie, czy na wodzie się da zbudować mega bazę? Jak mam to odpinować? A. Aha. Delete nie działa, to ja nie wiem, jak mam to niby zrobić. A, na escape'ie, dobra. Dobrze wiedzieć. Kurna, no ale się zastanawiam, nie? Zastanawiam się, co teraz. Ale poczekajcie, sprawdźmy sobie tego skrapa. Czy ja mogę na wodzie zrobić?
<gasps> Nie pierdol, że można bezpośrednio na wodzie zrobić. Dobra. Naprawdę? Ale ktoś to przesztosowo wymyślił. No to słuchajcie. No to nie zostanie nam nic innego chyba jak budować swoje imperium na wodzie. Ale to tak stawiam, że wybudujemy sobie je gdzieś pewnie tutaj. Gdzieś w tych miejscach, gdzie jest dużo więcej miejsca. No. Tak sobie myślę. Ale kurde jak... Ale zajebiście. Nie sądziłem, że ktoś na to wpadnie, szczerze. Nie sądziłem. W sensie myślałem, że będzie tak, że tylko w niektórych miejscach będzie można się budować. Tam, gdzie na przykład są skałki wysoko. Ale jeśli można się budować gdziekolwiek na wodzie, no to się zbudujemy. No to się zbudujemy, ale do tego potrzeba mnóstwo skrapa. To już wiemy po tym, co tutaj się wydarzyło, że będzie potrzeba mnóstwo, mnóstwo skrapa. Więc na pewno sobie nazbieramy go. No, na pewno sobie go nazbieramy, ale to jest kurda, no... To jest ciekawe, to jest ciekawe. Tego się nie spodziewałem w ogóle. Myślałem, że gra nie będzie pozwalała na tyle. Natomiast słuchajcie, zakończymy sobie ten odcinek dzisiaj tutaj. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz, zasubskrybujcie, jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału. No i zachęcam też do wspierania, przycisk wesprzyj. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, no i zapraszam was do kolejnych odcinków. Na razie, no i cześć!